Mi powiedzieć to co chcę A ja będę ci to mówił Dopóki mi się nie znudzi A ja będę to tłumaczyć Że on pewnie się pogubi A ja będę ci to mówił Dopóki mi się nie znudzi A ja znowu powiem mamie Że w końcu wyjdziesz na ludzi Ona nice jest beauty, powtarza mi ciągle, że mnie lubi Pytasz czemu nie widzimy się częściej I kiedy mówi, nie odrywam oczy od jej buzi Pytasz czemu nie zrobimy nic więcej A ja nie wiem co Na ostatnim piętrze mocniej wieje, wiatr, A Ja nie chcę już przeziębiać mała To jest tak, to jest tak, niezręczne, całe szczęście. Dużo rzeczy znika z deszczem, ale nie spadł jeszcze, więc się pierwszy nie odezwę. I nie mam mowy, że napiszej, że tęsknię. Nawet jeśli tęsknię, i nawet jeśli w tym momencie myślę, gdzie jesteś. Wiem, jak działają słowa, i wiem, co masz w głowie. I powiem ci dokładnie to, co chcesz. Wiem, że to nie o mnie Ty umiesz mi powiedzieć to, co chcę